Trwać. W mym sercu jesteś tylko ty. Spełnię dziś dla ciebie sny. Spełnię dziś dla ciebie marzenia. Niech nasz świat się już nie zmienia. Z tobą trwać dziś tylko chcę. Z tobą tańczyć jak we śnie. Tylko twoje dłonie znam, ten wspaniały boski kształt. W mojej duszy jesteś ty. Znowu teraz mi się śnisz. Twój wspaniały oczu blask. W twoich ustach słodki smak. Niech ta miłość trwa przez rok. Niech to będzie całą noc. Z tobą chciałbym tylko żyć. Nikt nie kocha tak jak ty.